Witajcie w kolejnym nagraniu. Mam nadzieję, że telefony macie przy sobie. Jak nie, to zabierzcie dzieciom, bo dzisiaj się one nam na pewno przydadzą. Zapraszam na film o Easy Assembly firmy Blum. Lecimy! Kiedy oglądacie realizację Domidrewno, zapewne zwróciliście uwagę, że mój telefon pojawia się w rękach dość często. Czasami odpisuję na Wasze komentarze, a czasami korzystam właśnie z aplikacji do poszczególnych prac. I tutaj właśnie chciałbym Wam przedstawić dzisiaj Easy Assembly firmy Blum. Jest to aplikacja mobilna, która pomaga w pracy stolarza praktycznie na każdym etapie pracy z meblem. Od powstania, od tworzenia korpusu, umiejscowienia okuć, poprzez pracę już u klienta na montażu, w czasie montażu okuć, czy też regulacji. Tak więc przydaje się faktycznie od początku do końca. Oczywiście można korzystać z księgi wielkiej. Kto miał katalog Bluma, to wie, że tutaj jest ogrom informacji i oczywiście do tego katalogu również warto zaglądać. Raz, że nasze oczy trochę odpoczywają od świecących ekranów, a dwa, że czasami warto wziąć właśnie ten katalog i trochę po nim pobuszować, żeby znaleźć jakieś ciekawe rzeczy. Ale taki katalog, jak widzicie, waży swoje, ma swoje wymiary i nie zawsze jest z nami, a komórka, myślę, że w każdej kieszeni gdzieś tam, również w warsztacie, w czasie pracy się znajduje i wtedy warto właśnie spojrzeć do Easy Assembly i znaleźć te informacje, które są praktycznie powielone. I tutaj wielka przewaga takiej aplikacji mobilnej versus katalog standardowy, bo po pierwsze mamy dostęp do filmów wideo instruktażowych, a po drugie również do funkcji interaktywnych, które są dostępne tylko i wyłącznie wewnątrz tej aplikacji. Ale zacznijmy od początku. Skąd w takim razie ściągnąć aplikację? Ja mam telefon na Androidzie, więc wejdziemy do Google Play, tam ją odszukamy. W wyszukiwarce wpisujemy Easy Assembly i pojawia się nasza aplikacja. Mam ją zainstalowaną. Jest również wersja dla iOS-a, więc posiadacze iPhone'ów nie będą zawiedzeni. Instalujemy ją i tutaj, no ja już ją mam zainstalowaną, ale tutaj taka informacja dla tych, którzy będą ją instalować, że dokonujemy tam wyboru kraju oraz języka. To ważne, żeby, żeby wybrać oczywiście Polska i polski, wtedy informacje zostaną pociągnięte w odpowiednim języku. Tutaj oczywiście co, co nowego, dwadzieścia osiem języków zostało dodanych do tej aplikacji, więc jest kawał dobrej roboty, ale warto również, tak przynajmniej ja uważam, czasami poczytać informacje, które są pisane przez innych użytkowników, z jakimi problemami, czy jakie spostrzeżenia oni mają, Przynajmniej ja tak robię, nie wiem jak wy. No i dobrze, aplikację mamy zainstalowaną. Otwieramy. Po uruchomieniu aplikacji nie ma update'ów, ok. Mamy pierwszy podział grup produktowych. W tym momencie jest osiem tych grup. Jest zdjęcie, jest opis, więc myślę, że tutaj z łatwością się połapiecie. Pod każdym, pod każdą grupą jest taka ikonka z chmurką, strzałka w dół, czyli jeśli coś jest do ściągnięcia, to możecie to do, dociągnąć. I tutaj warto zwrócić również uwagę na to, że wszystkie dane zajmują hmm, chyba troszeczkę ponad półtorej giga, więc jeśli ruszacie gdzieś w trasę, powiedzmy, to warto również e, spojrzeć na to, czy mamy załadowane te informacje. Jeśli nie, ściągnąć oczywiście e, w zasięgu Wi-Fi, no żeby nie pociągnęło gdzieś tam z, z internetu bezprzewodowego. No i tutaj mamy też tą ikonkę, możemy dociągnąć wszystkie rzeczy brakujące. Trzy kropeczki, opcje. Tutaj też warto zobaczyć, możemy zmienić później, gdybyśmy źle kliknęli, zmienić kraj i język. I tutaj widzicie pierwsza rzecz, która w sumie jeszcze nie została przetłumaczona, czyli opcje w samym menu. Ale tutaj myślę, że się połapiecie. No i dobrze, wychodzimy. Ja pokażę Wam może na przykładzie Aventosa H K S. Wchodzimy w to menu i mamy rzeczywistość rozszerzoną. To zaraz przejdziemy do tego, co to jest. Są filmy wideo i są instrukcje montażu. Tutaj jest sporo tego. To może zacznijmy może jeszcze od tych P D F-ów, które są pod tą zakładką. I teraz oczywiście ja mam tutaj Acrobata, ale w zależności od tego czytnika P D F-ów, który będziecie mieli, będziecie mogli e, się tutaj poruszać. Fajne jest to, że te P D F-y są tutaj wektorowe, więc zobaczcie, poruszając się po nich, no oczywiście teraz jest to wszystko mikroskopijne, ale żaden problem, żeby powiększyć sobie i e, czytelność jakby tych P D F-ów jest zachowana w stu procentach, więc nie przejmujcie się, że to jest wszystko takie małe. Zawsze możecie to powiększyć i dodatkowo P D F-y te, e, również po, pozwalają na to, aby rysunek odręczny, no i zobaczcie, możecie sobie, e, robić jakieś tam notatki, zachować to, wysłać dalej, więc to jest też, e, świetna opcja przy, przy P D F-ach.
Czy też macie gdzieś drukarkę, drukuj, pach, rzucacie z komórki prosto na, na drukarkę. Jeśli oczywiście macie tak skonfigurowaną sieć. Dobrze, to są P D F-y. Są filmy, czyli rzecz, która mówię, której nie ma w katalogu. Tak, i mamy film. Filmy również są jakby z, z playerem, czyli z tą odtwarzarką, więc możemy sobie zapauzować, przesunąć. Pełna jakby dowolność w edycji tego filmu. No i wychodzimy, no za daleko wyszedłem, H K S, i wychodzimy do rzeczy chyba najbardziej ciekawej, czyli właśnie do zakładki numer jeden. I teraz na niej się skupimy. Ustal pozycję nawiercania siłownika. Włączamy tę opcję. No i teraz myślę, że będzie rzecz najciekawsza. Ja tutaj trochę miejsca zrobię i na stole pojawi się jeszcze podnośnik Aventos H K S. Zdejmę tylko jedną obudowę i to będzie rzecz najlepsza, najciekawsza. <laughs> No to próbujemy, odjeżdżamy. No i zobaczcie, złapało od razu. I teraz obracając telefonem, czy też obracając tym elementem okucia, na ekranie telefonu pokazuje nam się wirtualne, wirtualny bok szafki z zazna-, zaznaczonymi w tym momencie otworami do nawierceń. Co ważne, jest pauza, czyli ta gwiazdka u góry, e, zapauzuje nam obraz i jesteśmy w stanie wtedy wziąć ten telefon, e, do szafki, no i kierować się, e, tutaj komendami czy opisami, które są na dole ekranu. Wywierć dwie, wywierć dwa otwory, e, aby spozycjonować mechanizm w stosunku do, e, do korpusu. Także pauza wyłączona. Jeszcze raz.
Fajnie się tym pobawić, to jest, e, można przybliżać, można oddalać. Jeśli Wam zgubi ten, e, obiekt śledzony, to można najechać jeszcze raz. Również jest opcja flip, no jest, e, opcja mirror, czyli opcja lustra. Jeśli mamy, o właśnie, z drugiej strony, jeśli nam jest wygodniej, również możemy w ten sposób, e, się posługiwać. Tak, robię pauzę. No i zobaczcie. I na tym przykładzie widzimy, że otwory są odsunięte od górnej krawędzi wieńca siedemdziesiąt cztery milimetry. Pierwszy otwór trzydzieści siedem standardowo i następny otwór o sześćdziesiąt cztery milimetry. To co? Zabieramy się do pracy. Do przeniesienia wymiarów na korpus posłużę się tym prostym szablonem z tworzywa. A gdybym zapomniał, no to oczywiście telefon mam przy sobie. Dobrze, że w tym momencie, kiedy ta gwiazdka jest włączona, mamy ten obraz zapauzowany. Telefon nie przechodzi w stan uśpienia. Ekran cały czas jest podświetlony, więc nie musimy się tym martwić. siedemdziesiąt cztery milimetry od góry. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery. Tutaj trochę warto to sobie przedłużyć. No i teraz trzydzieści siedem milimetrów. Mamy tutaj zaznaczone. I również na tym szablonie jest zaznaczony Aventos H K S, czyli to przesunięcie o kolejne sześćdziesiąt cztery milimetry. Ale zanim wywiercę otwory, wypadałoby znać zarówno ich średnicę, jak i głębokość, prawda? No więc przechodzimy do instrukcji montażu Aventosa H K S. No i tutaj odnajdujemy w P D F-ie czytelne średnica pięć milimetrów i głębokość minimalna również pięć milimetrów. Wiercimy. Gumka w rękę. Nic nie denerwuje bardziej niż wytrasowane rysunki na korpusach, prawda? No i teraz wkręty z kompletu.
Trzy wkręty. Te otwory są oczywiście otworami montażowymi. One pozycjonują tylko podnośnik na korpusie. Tutaj mamy dwa takie piny. Wkładamy w te otwory. No, pasuje? Musi. I mamy trzy miejsca pod wkręty. Dokręcone i pierwszy H K S zamontowany, z drugiej strony analogicznie. Podnośniki zamontowane, ale to nie koniec, prawda? Jeszcze zostaje front i prowadniki równoległe, które trzeba zamocować na samym froncie. No i tutaj znowu telefon do ręki i szukamy instrukcji, która będzie dotyczyć właśnie tego elementu. W naszym przypadku wchodzimy w systemy podnośników Aventos H K S i tutaj tym razem bierzemy instrukcję montażu. Uruchamia się Akrobat i teraz szukamy rysunku poświęconego instalacji frontu. Tutaj mamy dwa, montaż frontu z ramką aluminiową i front lity, czyli to, co nas dokładnie interesuje. Powiększamy sobie jeszcze bardziej. siedemdziesiąt osiem minus F. F, jak widzimy, to jest szczelina, czyli dwa milimetry, czyli siedemdziesiąt sześć to jest jeden wymiar i drugi dwanaście i pół plus nałożenie szesnaście, czyli dwadzieścia osiem przecinek pięć milimetrów. Te dwa wymiary bierzemy i możemy zabierać się za wiercenie tych dwóch otworów.
I zobaczymy, jak to wychodzi. Blum Motion działa poprawnie, cichutko to domyka, ale jeszcze zobaczmy, jak z trzymaniem, no, front, jak widzicie, minimalnie ucieka do góry, czyli potrzebna jest mała regulacja. On powinien stabilnie zatrzymać się w każdej pozycji. I teraz, słuchajcie, znowu telefon w roli ściągi i podpowiadacza, jak to ustawić. Zakładka Aventos H K S i teraz Augmented Reality, czyli rzeczywistość rozszerzona. Numer dwa, dopasuj siłownik do wagi frontu. Klikamy tą opcję i oczom naszym pokaże się tym razem kształt rozłożonego Aventosa tuż pod frontem, więc w ten sposób to musimy przedstawić. Nurkujemy pod szafkę z naszym telefonem, przykładamy ten wzór i oczom naszym ukazuje się wiertarka, słuchajcie. Wiertarka czy wkrętarka, która pokazuje nam miejsce możliwej regulacji. Czyli kręcąc tą śrubą w prawo lub w lewo, zwiększamy lub zmniejszamy naciąg samej sprężyny. Cała korekta naciągu będzie polegać na lekkim odpuszczeniu sprężyny. Myślę, że wystarczy. Trzeba spróbować. Z drugiej strony oczywiście dokładnie tak samo. Tutaj warto również tą skalą się sugerować. Ustawiamy dwie strony, żeby były w takim samym położeniu. Próbujemy, próbujemy, poprawiamy, aż będzie dobrze. Naciąg ustawiony, front pozostaje w pozycji otwartej stabilnie. No i oczywiście po przekroczeniu pewnego miejsca Blum Motion już cicho to domyka. Wszystko ustawione. Także sami widzicie, że te najnowsze zdobycze technologii są już obecne w świecie warsztatów stolarskich i są one pomocne. Oczywiście producent daje, oferuje darmowe katalogi. Są również instrukcje papierowe, tradycyjne jako zawartość opakowań z produktami, ale również darmowa aplikacja, która może być zawsze z Wami, żeby pomóc właśnie w każdej chwili, kiedy do tych tradycyjnych nośników nie mamy dostępu. Ja dziękuję Wam już za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!